W dzisiejszym odcinku Robert wie, będzie się działo. Dowiemy się, jak wygląda szkolenie w jednostce specjalnej policji. Oprócz tego, dlaczego policjant jednostki specjalnej musi umieć nurkować i kiedy wzywa się jednostkę specjalną. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku Robert wie.
<laughs> I co, dzieciaki, podekscytowane?
I to jak? Rety, zawsze chciałem zobaczyć prawdziwe ćwiczenia w jednostce specjalnej.
Tak, synu, to jest niezła brygada, ale dla mnie te ich ćwiczenia to też nie pierwszyzna.
Jesteśmy na miejscu.
Cześć wszystkim, mam na imię Daniel i jestem instruktorem w jednostce specjalnej. Mega! Ty też zjeżdżasz po linie z helikoptera? <laughs> Zdarza się, że tak. Chcecie zobaczyć, gdzie ćwiczymy?
No, pewnie.
Tak, jasne.
To zapraszam! Co? Wygląda to jak nasza sala gimnastyczna. Mm, tak, to coś w tym stylu.
Policjanci z jednostki specjalnej muszą mieć bardzo dobrą kondycję. Tutaj ćwiczą pokonywanie różnych przeszkód.
Zgadza się.
A, parę tam przeszkód. Też tak ćwiczyliśmy w szkole policyjnej.
A, nie krępuj się, Hobbs, możesz zrobić rundkę.
E, ten tego...
A, tak, tato! Pokaż, co potrafisz!
E, tylko, że nie mam ze sobą stroju do ćwiczeń.
O, nic nie szkodzi. W mundurze na pewno też sobie poradzisz.
Moje plecy.
Ojej, nic się panu nie stało, panie Hobbs?
A może potrzebne panu doładowanie? <laughs>
<laughs> Dobre, Robert. <laughs> Nie, nie, mam się świetnie.
Zobacz, tato! Przyłączysz się?
Lepiej nie. Jeszcze zrobiłbym krzywdę chłopakom.
Dlaczego policjanci z jednostki specjalnej muszą umieć się bić?
Jednostka specjalna wzywana jest zawsze do bardzo niebezpiecznych sytuacji, na przykład do uzbrojonych przestępców. Policjanci ćwiczą też techniki walki wręcz, żeby mogli rozbroić przestępców, a potem bezpiecznie ich aresztować.
O, mega!
Schody?
Tak, zgadza się. Bieganie po schodach to też część treningu. Um, ale po co?
Bo policjanci nierzadko muszą pokonywać wiele pięter w budynku. Jeśli jakiś przestępca ukrywa się na samej górze, to trochę jest tych stopni do pokonania. Mają na sobie przy tym ciężki sprzęt, co jeszcze bardziej utrudnia bieganie.
No, wygląda to na ciężką robotę. Bo taka jest. Dlatego policjant ćwiczy wielokrotnie, zanim weźmie udział w prawdziwej akcji.
Bez przesady. Przecież to tylko bieganie po schodach.
Nurkowanie? Czego szukają? Skarbu? <laughs> Nie, nie zupełnie.
Zdarza się, że policja musi szukać dowodów lub osób w wodzie. Na przykład wtedy, gdy przestępca w biegu wrzuca swój łup do wody. Dlatego policjanci jednostki specjalnej muszą umieć pływać i nurkować.
Nie zazdroszczę im takiego nurkowania zimą.
Prawda? Na szczęście jednak policjanci noszą specjalne kombinezony neoprenowe, które chronią ich przed wychłodzeniem.
Nasze specjalnie wyposażone pojazdy z łatwością wyważają nawet ciężkie metalowe bramy. Niesamowite! Możemy się przejechać? Niestety nie. Ale możecie zobaczyć, jak moi koledzy wyważają tę bramę z przodu.
Wow, niezły łomot.
Ło, słyszę helikopter! Wow, ale super, patrz, Patryk! Zgadza się! A za chwilę moi koledzy zjadą na linię z dwunastu metrów wysokości. O, o, ja cię! O, o, nie no, chyba nawet ja bym się nie odważył.
A, bez przesady! To jedno z łatwiejszych ćwiczeń.
Świetnie, że to mówisz, Hobbs, bo już przydzieliłem cię do jednego lotu.
Nie panikuj, Hobbs! Dasz radę, tylko bez paniki! Zamknij oczy. Raz, dwa, trzy, albo lepiej nie.
Myślisz, że naprawdę to zrobi?
O,
Ekstra, tato! Czy teraz wstąpisz do jednostki specjalnej?
o, nie, dobrze mi.
Byłbym zaszczycony, Hobbs. Będziemy mogli codziennie ćwiczyć razem. Na pewno by ci się spodobało.
Chętnie, ale przecież nie mogę zostawić moich kolegów z policji.
No tak, to nie byłoby fair wobec nich.
Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Do następnego tygodnia, kochani! Cześć!